Może potrzenujmy razem forehand.
Cześć, jestem Ada, a dzisiaj będziemy robić takie zakładki.
Ewa, za każdym razem, kiedy przyjeżdżam do klubu, serce bije mi mocniej.
No.
Mam cichego wielbiciela?
Byłbym niepocieszony, gdyby wyjechał.
Najpierw robimy coś takiego, taki kwadracik maluteńki.
Wreszcie spotkałam faceta, który na poczekaniu mówi takie rzeczy, że sama chcę zedrzeć z siebie ubranie.
Żeby zrobić oczy.
Każdy ma jakąś przeszłość, ale nie myśl sobie, że jestem pokrywaczem.
Oczy się bardzo łatwo robi.
Nieograniczona liczba lasek złota.
Przepoławia się to
Myśli, o co ci chodzi?
Raczej u kogo?
Jesteś psychiczna!
i robi się tutaj przecina kółeczko.
Poznajcie moją historię.
O tak. Idealnie musi być. O, na coś takiego ma być. No i wycinamy te oczy. I ładnie. I coś takiego nam wychodzi.
Kolejny dzień to samo.
O.
Przygotowywanie kortów, pobieranie opłat, rezerwacji, odpisywanie na maile, się korespondencją.
Ładne oczy. No i oczy zrobione. No i musimy to zrobić pyszczek wilczka. I chyba tego nie mówiłam, co?
Kontakt z ludźmi.
No, będziemy jeszcze robili ogólnie wilczka.
Wciąż szukam tego jedynego.
I chyba taki pyszczek wystarczy, co nie? No. Taki pyszczek. No i teraz będziemy właśnie robić tego wilka z takiego papieru. O! Tniemy właśnie taki mały kawałek papieru. Robimy z niego trójkąt.
Co nie przeszkadza mi
Bardzo delikatnie i uważnie. I, i plasujemy to paznokciem.
Będę pamiętać.
A jak ktoś obgryza?
Widzicie?
Mama cicho.
Inni
Kamerzysta się nie odzywa.
swoimi słodkościami.
Nigdy prawie nie mówi. Coś źle zrobiłam.
Ewa, za każdym razem, kiedy przyjeżdżam do klubu, serce bije mi mocniej. Czekam, aż przywitasz mnie swoim jasnym,
Mm, no to dobrze. No i otwieramy i robimy z drugiej strony. O tak, żeby było o tak.
Uwielbiam na ciebie patrzeć, uwielbiam przy tobie być. Pocałowanie ciebie byłoby przejściem naszym marzenia.
No. No i musi być coś takiego. Mhm.
Nie, ale dzięki.
No i teraz tak. Robimy mały po jednej stronie trójkąt i tak samo z drugą połową.
Nie, nie.
Leciutko zginia, zginia, zginamy sobie zawadę.
Jaki piękny.
I coś takiego nam wychodzi potem.
Kto go wysłał? Czy to znaczy, że
Potem prostujemy, jeszcze raz zginiamy i chowamy. Hop.
Przez cały dzień bujałam w obłokach, a list od tajemniczego wielbiciela czytałam chyba ze sto razy i nawet go na pamięć.
I, i tak. I
Przeglądałam
leciutko zginiamy.
razy na lekcje, ale żaden
Leciutko tak i chowamy. O.
No, osiem godzin wystarczy.
Właśnie nie dojechał do mnie klient. I pomyślałem, że muszę być wieczorem na lekcję darmową.
O.
Nie muszę czekać na następnego klienta.
Wiesz co?
O, coś takiego, takie łóżka mają być.
Mhm.
No i już mam właśnie coś takiego zrobione. Już pyszczek, ogólnie całą głowę e, wilka zrobioną. Teraz właśnie bierzemy to, żeby przy...
Powiedzmy, że jesteś moim sparring partnerem.
Dobra, to jest za małe.
Lubisz tak?
Coś takiego może być?
Dam radę, ale dzięki.
No dobra. Trudno. Nie będę żartować.
O, coś takiego i...
A może to on? Z tego co wiem, spytać go? Tylko jak? Łukasz, słuchaj, czy ty się przypadkiem we mnie nie zakochałeś?
O.
Jeśli się mylę, będzie straszny obciach. Nie.
O, coś takiego ma wyjść.
Wracałam do domu zahipnotyzowana listem, rozmarzona.
No i mamy to przykleić potem.
Niestety przekroczenie progu mieszkania, które wynajmuję z koleżanką, szybko sprowadziło mnie na ziemię. Dorota! Chodź tu! Nauczysz się zawiązywać te worki? Może by tak zacząć od dzień dobry? Kultury to ty mnie nie uczy. Zobacz, jak to tu wygląda! Nic się spieszył, tylko siedzi, zaraz tu będzie.
Bardzo ładnie. No i teraz...
Chciałabym to zobaczyć. Mam trzydzieści dwa lata, a nie stać mnie na wynajmowanie samodzielnego mieszkania, więc męczę się co roku. Czasem mam wrażenie, że ich zmysły są przytępione, nie widzą tego uniknąć.
No i jeszcze teraz zrobimy na uszka.
Której słucha, to nie muzyka, tylko
Jakieś takie trójkąciki.
I znowu!
Codziennie. Zamykanie Może jakbyś sprzątała po sobie, to nie musiałabym się ciągle powtarzać. Może ty sobie znaleźć lepsze zajęcie? Wiesz co, może sobie znaleźć faceta, co? A co to ma do rzeczy, co? Jeszcze pytasz, to można by było dzieci straszyć.
O.
Sąsiad
Przecież już wyszło.
O nie, błagam, niech to nie będzie autorytet.
A ja chcę zamknąć.
Moja kategoria wiekowa. Nos nie może być
I na coś takiego ma wyjść. No, no i już przy... No tak, oczy jeszcze.
Pewnie by do mnie zagadał, szukał ze mną kontaktu.
Przyklejmy jeszcze już oczka.
Przystojny,
I coś takiego teraz nam. Bierzemy ołówek i robimy oczko. To, tak, tak i tak. I gotowa zakładka.
Jeśli chodzi o moją formę, to
Nauczyłam to sobie, nauczyłam to sobie się, nauczyłam to robić na moich dodatkowych lekcjach. I, i patrzcie.
potrzebuję nawet dwa. Jeden dla ciebie, drugi dla mnie. Liczę, że wykąpiesz się ze mną.
No wiesz co?
No dobra, skoro masz wspólną kąpiel, nie mogę liczyć Rozumiem?
To pa!